Leśniczy. Większość dzieci kocha zwierzęta i lubi rośliny. Jednak z czasem zainteresowania wielu z nas się zmieniają. Jedni nie wyobrażają sobie życia na łonie przyrody i są miłośnikami wielkich miast. Inni za żadne skarby nie wyprowadziliby się ze wsi. Ci, w których miłość do natury przetrwa, jeśli lubią las i jego mieszkańców oraz nie boją się ciężkiej pracy, mogą wziąć pod uwagę zawód leśniczego. Leśniczymi zostają najczęściej mężczyźni, gdyż profesja ta wymaga dużej siły i wytrzymałości. Oczywiście kobiety też mogą pracować w tym zawodzie, pod warunkiem, że są pasjonatkami i miłośniczkami przyrody. To praca dla ludzi odważnych i rozważnych. Podczas pełnienia obowiązków służbowych może dojść do spotkania z dużymi zwierzętami, na przykład z żubrami lub wilkami. Nie można wtedy pozwolić sobie na panikę czy brak rozsądku. Osoba na tym stanowisku posiada wiedzę z wielu dziedzin, na przykład z ekologii, ochrony przyrody, gleboznawstwa, meteorologii, a nawet budownictwa leśnego. Potrafi też rozpoznawać setki gatunków roślin i zwierząt oraz szybko dostrzega te, które chorują. Ale to nie wszystko. Zawód leśniczego wiąże się z dużą odpowiedzialnością. Praca ta polega bowiem na dbaniu o cały las i o każdego z jego mieszkańców. Leśniczy często pod swoją opieką ma bardzo duży teren i musi wiedzieć o nim dosłownie wszystko. W związku z tym wiele czasu spędza na patrolowaniu lasu, odbywając piesze wędrówki, a czasem przemieszczając się samochodem. Leśniczy to prawdziwy gospodarz lasu. W zależności od pory roku wykonuje bowiem różnorodne prace, takie jak walka ze szkodnikami, sadzenie młodych drzew, wycinka starych lub chorych roślin, czy mierzenie i obliczanie liczby drzew przeznaczonych na sprzedaż. Do jego obowiązków należy także m.in. dokarmianie zwierząt w zimie, likwidowanie napotkanych sideł i ochrona lasu przed pożarem. Leśniczy strzeże też las przed kłusownikami i nieodpowiedzialnymi turystami. Dba, aby nikt bezprawnie nie krzywdził i nie płoszył zwierząt, ani nie niszczył roślin. W tym zawodzie większość zajęć należy sobie wcześniej zaplanować. Dlatego ważna tu jest dobra organizacja pracy. Leśniczy musi być przygotowany zarówno na pracę w samotności, jak i w zespole. Swoje obowiązki czasem wykonuje nawet wtedy, kiedy większość z nas odpoczywa. W niedzielę, w święta, niejednokrotnie nawet w nocy. Rozpoczęte zadania trzeba dokończyć bez względu na porę dnia i pogodę.
Żeby zostać leśniczym, trzeba ukończyć szkołę średnią, na przykład technikum leśne lub studia na kierunku leśnictwo. Należy także odbyć staż i zdać egzamin do służby leśnej, ale nawet to nie każdemu zagwarantuje stanowisko samodzielnego opiekuna lasu. Bywa, że o pracę trzeba się ubiegać bardzo długo, a kiedy w końcu się ją dostanie, trzeba szykować się do przeprowadzki. Domem leśniczego jest przecież leśniczówka, mieszkanie, które jest zarazem jego biurem. Jak więc widzicie, leśniczy to zawód dla prawdziwych twardzieli i pasjonatów, bo choć bardzo trudny, to jednak niezwykły. Nagrodą za ciężką pracę jest cieszący oko, zadbany i zdrowy las. Czyż nie jest wspaniale obserwować rodziny dzików buszujące wśród krzewów, porykujące jelenie, przemykające lisy, stada saren, ptaki, owady? Pracując, leśniczy może wsłuchiwać się w kojący szum drzew oraz oddycha świeżym powietrzem o zapachu żywicy i igieł.